Cześć!
Cześć!
Witajcie, witajcie nasi kochani. Mamy dzisiaj komplet trzciny trawy z przepięknymi haftami. Takiego jeszcze nie było, bo to jest dla sokolnika, dla Macieja, którego pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, tak.
Są przepiękne hafty, ale zacznijmy może od spodni. Najpiękniejsze zostawimy sobie na koniec.
I tak jak Benia wspomniała, zaczynamy od spodni. Spodnie są za luźne, bo to nie na Benię.
Troszeczkę na mnie są troszeczkę za duże, bo to dokładnie, ale dajemy radę.
Pod, z podwójnymi kieszeniami są te spodnie, czyli tutaj do ręki normalnie jest odkryta kieszeń i kieszeń jeszcze na zamki.
Czyli mamy takie dwie kieszenie.
Po jednej, po drugiej stronie, tak.
Tak.
Po lewej stronie mamy kieszeń bojówkową, odstającą, zapinaną na dwa rzepy, na patkę. Po prawej stronie jest kieszeń do noża,
Tak jak Maciej sobie tutaj zażyczył, zapinana jest od góry.
tak, od góry na guziczek i po, też jest poszerzana, tak żeby swobodnie ten nóż można było schować. Z tyłu są dwie kieszenie zamykane na rzepy, dwie kieszenie zamknięte. U dołu nogawki mamy z poszerzeniem, czyli zamki, które po rozpięciu rozszerzają nam nogawkę. Jedna i druga strona. Tak wyglądają spodnie,
I teraz to, co najpiękniejsze, czyli...
czyli hafty. Haft dla sokolnika, czyli sokolnictwo, styl życia. Po jednej stronie mamy taki haft, po drugiej mamy pieski, dwa i imię Maciej na biało-czerwono.
I tutaj mamy ukrytą taką jeszcze kieszonkę z zamkiem. I na rękawach.
Na rękawach, na lewym oczywiście flaga biało-czerwona. Z tej strony mamy psa. Rękawy wykończone są do gumką i rzepem, czyli tutaj możemy sobie dostosować do dłoni,
Również na drugim rękawie.
poluźnić czy pociaśnić.
Kurtka w środku, to jak widzimy tutaj mamy zamek z takim uchwytem. W środku jest wykończona dzianiną, bo to jest komplet wiosna-jesień. I w środku jeszcze kieszeń na dokumenty z zamkiem tutaj mamy zapinaną.
Tak. Kieszonkę na dokumenty.
Na dole tutaj mamy jeszcze regulację z gumką.
Można sobie uregulować dół, popasować.
I z tyłu.
Z tyłu mamy kaptur, odpinany jest na zamek. Możemy sobie go odpiąć.
I z tyłu przepiękny duży haft.
I ten duży haft, sokolnictwo, styl życia.
Pozdrawiamy Was, kochani. Do usłyszenia. Cześć!
Cześć!